Dzień, w którym Messi, Mbappé i Neymar dali prawdziwy popis w Lidze Mistrzów, kompletnie poniżając swoich przeciwników, był naprawdę niezapomniany. To wydarzyło się w meczu między P S G a Maccabi Haifa dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podczas fazy grupowej Ligi Mistrzów. P S G miało potężną kadrę z graczami takimi jak Sergio Ramos, Vitinha, Marquinhos, oprócz trzech największych gwiazd futbolu, Messiego, Mbappé i Neymara. Był to idealny moment, aby gwiazdy P S G pokazały swoje umiejętności piłkarskie i zdobyły zaufanie fanów. Sędzia dał sygnał do rozpoczęcia gry, która zaczęła się intensywnie. Pierwsza groźna akcja miała miejsce w ósmej minucie, kiedy to po serii podań w ataku Neymar zagrał świetne podanie do Fabiana, który był w polu karnym, wolny od obrony. Hiszpański pomocnik przyjął piłkę i uderzył w kierunku bramki, ale precyzja strzału nie była idealna i piłka wyszła na linii końcowej. Około siedemnastej minuty P S G ponownie zaatakowało, z Neymarem rozpoczynającym ofensywną akcję podaniem do Messiego, który zagrał do przodu do Mbappé w polu karnym. Francuski as pobiegł po piłkę i zagrał ją z powrotem, przygotowując Neymara do strzału z doskonałej pozycji. Jednak precyzja strzału była słaba i piłka poszła daleko od celu. Teraz był czas, aby Messi pokazał, dlaczego jest najlepszy na świecie. Krótko później, w osiemnastej minucie, P S G rozpoczęło kolejną akcję zespołową. Messi otrzymał podanie w polu karnym i przygotował głową dla Mbappé. Otoczony przez przeciwników, francuski napastnik zwrócił piłkę Messiemu. Mając piłkę u stóp, argentyńska gwiazda nie wahała się i oddała potężny strzał Trivela, umieszczając piłkę w siatce. Pierwszy gol Messiego w tym meczu dał przewagę P S G i zapowiadał, że ta noc będzie prawdziwym popisem. Blisko dwudzieste dwie minuty Maccabi Haifa zaatakowało z Abu Fanim otrzymującym dobre podanie w polu karnym. Z piłką u stóp pomocnik zastosował zwód ciała na obrońcy, otwierając przestrzeń do oddania potężnego strzału na bramkę. Jednak bramkarz P S G był czujny i dobrze się ustawił, aby obronić. Niedługo potem Maccabi zdobyło rzut rożny, który został wykonany z dośrodkowaniem do pola karnego. Obrona P S G początkowo odbiła piłkę, ale Maccabi odzyskało posiadanie i Kornut wykonał nowe dośrodkowanie do środka. Tym razem Batubinsika był dobrze ustawiony i wyskoczył wyżej niż przeciwnicy, aby uderzyć głową w kierunku bramki. Jednak precyzja nie była idealna i piłka przeszła nad poprzeczką. Około dwudziestej piątej minuty P S G wróciło do ataku z Mbappé, rozpoczynającym akcję od lewej strony. Jednak został zatrzymany przez twardy faul obrońcy Seka, który otrzymał żółtą kartkę za to wykroczenie. Sytuacja stała się kontrowersyjna, gdy Neymar, zdenerwowany twardym wejściem przeciwnika, gwałtownie się poskarżył i również został ukarany żółtą kartką. Hej kibicu! Zanim będziesz kontynuować oglądanie, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.
Teraz przyszedł czas, aby Mbappé zabłysnął w meczu. W trzydziestej pierwszej minucie Mbappé ruszył do przodu i rozpoczął zaplanowaną akcję z Neymarem, wymieniając podania z obroną przeciwnika, w tym podanie piętą od Neymara, które zachwyciło kibiców. Akcja zakończyła się tym, że Mbappé otrzymał piłkę w polu karnym i oddał precyzyjny i umiejętnie skierowany strzał na bramkę, zdobywając drugiego gola dla P S G w meczu. Ten gol sprawił, że kibice P S G byli bardzo podekscytowani piłką nożną, którą prezentował ich zespół, świętując z entuzjazmem na trybunach. Teraz tylko Neymar musiał także strzelić swojego gola. I to właśnie się stało w trzydziestej czwartej minucie, kiedy P S G przechwyciło piłkę od przeciwnika i rozpoczęło szybką kontratakację z trio Mbappé, Neymar i Messi, sprawnie wymieniając podania i zbliżając się do bramki przeciwnika. Podchodząc do pola karnego, Neymar otrzymał piłkę wolny od obrony, stając twarzą w twarz z bramkarzem przeciwnika. Z spokojem i pewnością siebie, jak na wyjątkowo utalentowanego gracza przystało, oddał znakomity strzał, który odbił się od słupka i wpadł do bramki. Gol Neymara przy asystach Messiego i Mbappé pokazał, jak zgrane jest trio gwiazd znane jako M M N i że są prawdziwą potęgą w światowym futbolu. Krótko później, w trzydziestej szóstej minucie, Maccabi Haifa odpowiedziało. Kornut otrzymał piłkę na lewej flance, ale został zatrzymany przez twardy faul. Faul został wykonany przez Atsili, który zagrał precyzyjne dośrodkowanie do pola karnego. Sek, będąc czujnym na akcję, szybko ustawił się i nie będąc pilnowany, wykonał mocny i celny strzał głową, wprowadzając piłkę do siatki. Obrońca Sek z Maccabi Haifa zdecydował się nie świętować zdobytego gola. Zamiast tego szybko podbiegł, by złapać piłkę i jak najszybciej wznowić grę, pokazując determinację drużyny do odrobienia strat. Niedługo potem P S G rozpoczęło ofensywę z Neymarem oddającym piękne podanie do Mbappé w ataku. Francuska gwiazda posunęła się do przodu i zbliżając się do pola karnego, stawiła czoła obronie, robiąc miejsce na mocny strzał na bramkę. Jednak bramkarz przeciwnika był czujny i dobrze ustawiony, co pozwoliło mu na obronę. W czterdziestej drugiej minucie P S G popełniło błąd, a Maccabi Haifa przechwyciło podanie w obronie. Harry skorzystał z okazji i oddał strzał z daleka. Jednak precyzja strzału nie była dobra i piłka poszła daleko od celu. Teraz znowu przyszedł czas, aby Messi wszedł na scenę. Pod koniec pierwszej połowy, w czterdziestej czwartej minucie, P S G rozpoczęło atak z Mbappé i Messim wymieniającymi podania i precyzyjnie posuwającymi się do przodu. Argentyńska gwiazda otrzymała piłkę blisko pola karnego i oddała niezwykle mocny strzał z daleka. Lewonożny strzał Messiego posłał piłkę w róg bramki, zdobywając jego drugiego gola w meczu i czwartego dla P S G. Kibice P S G eksplodowali z radości, podczas gdy gracze ściskali się w świętowaniu. Drugą połowę rozpoczęło zdecydowane Maccabi Haifa, zdeterminowane, aby odwrócić losy meczu. W czterdziestej minucie izraelski klub rozpoczął atak z Kornudem na lewym skrzydle, który mierzył się z obroną i zagrał dośrodkowanie do środka pola karnego. Wysoki napastnik Pierrot był dobrze ustawiony i wyskoczył wyżej niż jego przeciwnicy, aby uderzyć głową.
Jednak precyzja tego strzału głową nie była dobra i piłka przeszła nad poprzeczką. Niedługo potem Maccabi Haifa ponownie zaatakowało z Abu Fanim wykonującym dośrodkowanie do pola karnego. Wysoki napastnik Pierrot, ponownie dobrze ustawiony, skoczył, aby główkować piłkę w kierunku bramki. Jednak piłka minęła słupek i wyszła na linii końcowej. Wyglądało na to, że w każdej chwili Maccabi Haifa mogło zdobyć gola. I to właśnie się stało w czterdziestej dziewiątej minucie, kiedy zdobyli rzut rożny. Atsili wykonał precyzyjne dośrodkowanie do pola karnego. Po serii główek piłka trafiła do Secka, który precyzyjnie główkował w kierunku bramki, zdobywając swojego drugiego gola w meczu. Ten gol Seka sprawił, że kibice Maccabi Haifa skakali z radości, widząc jak ich zespół zdobywa dwa gole przeciwko tak potężnemu przeciwnikowi. W pięćdziesiątej trzeciej minucie P S G odpowiedziało szybką kontratakacją z Neymarem podającym piłkę do szybko pędzącego Mbappé. Gdy zbliżał się do pola karnego, francuska gwiazda próbowała zwrócić piłkę Neymarowi, ale obrona przeciwnika zablokowała strzał. Jednak piłka wróciła i odbiła się od ręki Mbappé, co skłoniło sędziego do odgwizdania faulu za zagranie ręką. Niedługo potem P S G ponownie zaatakowało z Neymarem wykorzystującym swoją doskonałą wizję gry do wysłania świetnego podania do Hakimiego w polu karnym. Jednak Hakimi stracił równowagę i źle zakończył akcję, a piłka wyszła na linii końcowej. W pięćdziesiątej siódmej minucie P S G ponownie zaatakowało z Messim podającym piłkę do Mbappé na lewym skrzydle. Francuska gwiazda posunęła się do przodu i podała do Neymara w polu karnym. Jednak zanim brazylijska gwiazda zdążyła oddać strzał, obrońca przeciwnika przechwycił i przejął piłkę. Teraz przyszedł czas, aby Mbappé ponownie zaświecił w meczu. W sześćdziesiątej trzeciej minucie P S G zorganizowało skuteczny atak prawą stroną boiska z Hakimim posuwającym się do przodu i wykonującym precyzyjne dośrodkowanie do Mbappé, który był ustawiony w polu karnym po przeciwnej stronie boiska. Utalentowany francuski napastnik zręcznie przyjął piłkę i oddał niezwykle precyzyjny strzał, trafiając dokładnie w zamierzony róg. Bramkarz przeciwnika nie miał szans na obronę, co skutkowało piątym golem P S G w meczu. Ten piękny gol Kyliana Mbappé jeszcze bardziej podniósł entuzjazm kibiców, którzy już byli podekscytowani spektakularnym futbolem, który prezentowało P S G. Tymczasem Neymar również chciał ponownie wyróżnić się w meczu. Niedługo później, w sześćdziesiątej szóstej minucie, P S G rozpoczęło kolejny atak prawą stroną, z Hakimim dośrodkowującym piłkę do pola karnego, ale tym razem przeleciała ona bezpośrednio, nie znajdując nikogo do zakończenia akcji. Neymar odzyskał piłkę po lewej stronie, minął obrońcę i ruszył do środka pola karnego, próbując podać do kolegi z drużyny w środku. Jednak niespodziewanie piłka trafiła w obrońcę przeciwnika i wpadła do bramki, skutkując golem samobójczym, który mógł być przypisany niezwykłej umiejętności Neymara. W siedemdziesiątej pierwszej minucie P S G prawie zwiększyło przewagę za sprawą zaplanowanej akcji, gdzie Mbappé otrzymał piłkę po lewej stronie i podał do Messiego, który szybko przekazał ją do Solera, który z kolei wystrzelił mocny strzał w kierunku bramki. Jednak strzał minął słupek o włos i wyszedł za linię końcową, omal nie trafiając do bramki. Messi również wydawał się chcieć strzelić kolejnego gola. Blisko siedemdziesiątej szóstej minuty P S G rozpoczęło kolejny atak z Mbappé na lewej stronie, próbującym minąć przeciwnika, ale zdecydował się podać do Messiego. Rozpoczęli zaplanowaną akcję z wymianą podań w polu karnym, kończąc na Messim, który otrzymał piłkę przed bramką i oddał potężny strzał. Jednak piłka minęła cel o włos, eksplodując na poprzeczce. W osiemdziesiątej pierwszej minucie P S G kontynuowało nacisk, z Messim wykorzystującym swoją doskonałą wizję gry do wysłania doskonałego i precyzyjnego podania do Ekitike w polu karnym. Stając twarzą w twarz z bramkarzem, Ekitike próbował strzelić, ale bramkarz przeciwnika dokonał znakomitej obrony. Messi wydawał się zdeterminowany, aby pomóc swojej drużynie zwiększyć przewagę. Gdy gra zbliżała się do końca, w osiemdziesiątej trzeciej minucie Messi otrzymał piłkę po lewej stronie, umiejętnie ruszył do środka pola karnego i wykorzystując swoją wyjątkową wizję gry, zidentyfikował puste miejsce i wykonał decydujące podanie do środka. Soler, antycypując akcję, szybko doszedł i wystrzelił mocny i precyzyjny strzał, zwiększając przewagę P S G z majestatyczną asystą Lionela Messiego. Siódmy gol P S G nie tylko zwiększył przewagę, ale także pogłębił upokorzenie doznanego przez drużynę przeciwną, podkreślając dominację P S G w meczu. Z korzystnym wynikiem Neymar korzystał z okazji, aby pokazać swoje techniczne umiejętności, jak w imponującej podaji pietu, którą wykonał w osiemdziesiątej szóstej minucie. Blisko końca gry, w osiemdziesiątej siódmej minucie, Neymar ponownie zaczął niepokoić obronę przeciwnika, rozpoczynając indywidualną akcję i mijając kilku przeciwników, ale został zatrzymany przez faul blisko pola karnego. Ten faul w odległości osiemnastu metrów od bramki stanowił duże zagrożenie dla przeciwnika, ponieważ Messi i Neymar, którzy przygotowywali się do wykonania rzutu wolnego, są znani z zamieniania takich prób na gole. Sędzia dał sygnał i to Messi oddał mocny strzał na bramkę. Jednak precyzja nie była dostosowana i piłka poszybowała daleko od celu. W ostatnich minutach P S G odzyskało posiadanie piłki i rozpoczęło kontratak, z Neymarem otrzymującym piłkę w pobliżu pola karnego i próbującym oddać strzał z daleka. Jednak strzelił zbyt mocno, co sprawiło, że piłka poszybowała wysoko, przechodząc blisko poprzeczki. Niedługo potem sędzia zagwizdał koniec meczu, kończąc to miażdżące zwycięstwo P S G w meczu Ligi Mistrzów. Trio gwiazd Messi, Mbappé i Neymar pokazało imponującą grę, każdy z nich strzelając gole i wykazując dużą technikę na boisku. A jeśli podobało Ci się to występie trio M M N, to jeszcze bardziej zaimponuje Ci dzień, kiedy Neymar i Messi, grając dla Barcelony, wykonali jedną z największych zmian w historii futbolu, pokonując P S G. Zaciekawiony? W takim razie kliknij na wideo, które właśnie pojawiło się na Twoim ekranie i obejrzyj ten epicki mecz.